Jesteś na etapie poszukiwania miejsca, w którym zamieszkasz. Dzisiaj w programie przyjrzymy się inwestycji zlokalizowanej w centrum miasta. Sprawdzimy także, jak wszechstronny może być kamień naturalny w naszym otoczeniu, a na koniec sprawimy sobie strefę relaksu w naszym przydomowym ogrodzie. Interesuje Cię nowe mieszkanie w centrum miasta, wkomponowane w funkcjonującą już infrastrukturę? Koniecznie zerknij. Coraz częściej osoby doceniające niewątpliwe plusy mieszkania w centrum miasta decydują się na zakup mieszkania w nowo zrealizowanych inwestycjach.
Oferta jest przede wszystkim skierowana dla osób, które właśnie szukają mieszkania w centrum miasta z różnych powodów. W większości są to czy też single, czy też małżeństwa młodsze lub starsze z dziećmi.
Nowoczesne, najczęściej kilkuletnie bloki nazywane kamienicami posiadają wiele udogodnień, np. lokale handlowe umiejscowione na parterze budynku, zapewniające mieszkańcom szybki i łatwy dostęp do artykułów pierwszej potrzeby. Często budynki te są ciekawie oświetlone zewnętrznie, co urokliwie wygląda zwłaszcza po zachodzie słońca. Bezpieczeństwo mieszkańców to także bramy wjazdowe na pilota czy domofon z wideoprzekazem, idealny do weryfikacji osób uprawnionych do wejścia.
Budynek został oddany na przełomie roku 2009-2010 i w planach mamy kolejny budynek zlokalizowany bardzo blisko. Budynek ma 5 kondygnacji, parter, 5 pięter i garaż w podziemiu. Na parterze również przewidziane są oprócz lokali usługowych garaże, indywidualne garaże. W sumie w budynku jest 38 mieszkań.
Deweloperzy na swoje przyszłe realizacje najczęściej wykorzystują fragmenty działek sytuowane pomiędzy miejskimi kamienicami wzdłuż gotowych nitek komunikacyjnych.
No, lokalizacja przede wszystkim jest to udogodnienie pod względem komunikacji. Jest blisko tramwaj, autobus, jest też blisko szpital, blisko jest centrum handlowe z nowoczesnym tutaj spa i fitness. Także jest to na pewno bardzo istotne dla wszystkich osób, które szukają nowego mieszkania. Dużo osób szuka miejsc, do których właśnie będzie blisko z pracy, będzie blisko przedszkole, szkoła, szpital i inne placówki.
Pięciopiętrowy budynek zajmuje działkę o powierzchni blisko 1000 m2. Cenny jest każdy metr kwadratowy wolnej powierzchni, dlatego miejsca parkingowe dla samochodów mieszkańców najczęściej zabezpieczane są przez hale garażowe sytuowane pod budynkami.
Miejsca są na parterze w osobnych boksach garażowych. Jest to 5 garaży, także każdy może mieć indywidualny garaż z własnym pilotem. No i w podziemiu jest hala garażowa na prawie 30 miejsc garażowych.
Na każdym piętrze budynku znajduje się 6 mieszkań, które oprócz szerokiej klatki schodowej, na której swobodnie miną się zapaleni wielbiciele dwóch kółek, znajduje się również winda, która pozwoli wygodnie przemieszczać się z piętra na piętro mieszkańcom, mamom z wózkiem czy osobom niepełnosprawnym.
Mieszkania w większości są to mieszkania dwupokojowe, a metraż wszystkich mieszkań jest od 39 m² do 90. A przeważnie my mieszkania dwupokojowe mamy w granicach 40-50 m². Jest oczywiście winda przystosowana do przewozu osób niepełnosprawnych.
Mieszkanie możemy kupić w stanie deweloperskim.
W standardzie wszystkie mieszkania mają parapety wewnętrzne granitowe, wewnętrzne marmurowe, zewnętrzne granitowe. No jest całość instalacji elektrycznej, wodnej, tynk gipsowy maszynowy, drzwi są do każdego z mieszkań antywłamaniowe. Jest też szereg opcji dodatkowych, z których każdy nasz klient może skorzystać. Przykładem mogą być na przykład zmiany w układzie ścianek działowych, dodatkowe wyprowadzenie wodne, zmiana projektu instalacji elektrycznej, no jakieś przesunięcia też, jeżeli chodzi o na przykład kaloryfery, ogrzewanie podłogowe też dużo osób z tego korzysta.
Możemy też zlecić wykonanie prac w naszym nowo zakupionym mieszkaniu w ramach opcji dodatkowych. Nowoczesne firmy deweloperskie dysponują zapleczem, które wizualizuje przyszłym właścicielom nowocześnie zaaranżowane wnętrza poprzez tak zwane mieszkania pokazowe.
Chcielibyśmy przyszłym naszym klientom pokazać, w jaki sposób można wykończyć, z jakich opcji właśnie dodatkowych można skorzystać i jak takie mieszkanie może wyglądać na żywo, bo jednak no co innego jest zobaczyć na zdjęciu, a co innego wejść i osobiście sobie tutaj sprawdzić, zobaczyć, jak to może wyglądać i przemyśleć, jak można własne mieszkanko urządzić.
Podłoga niczym dzieło sztuki, kuchnia wyposażona w niemal niezniszczalny blat, a może efektowne wykończenie wnętrza domu czy mieszkania. Możliwe? Owszem.
Kamień naturalny, począwszy od takich zastosowań bardzo oczywistych, gdzie może on zastąpić nam ceramikę, wykorzystujemy jako płytki na podłogi, jako płytki ścienne, również w takim bardziej zaawansowanym wykonaniu na blaty kuchenne, blaty łazienkowe, również przy obudowie kominków, zabudowach różnego rodzaju. No, oprócz tego oczywiście to zastosowania zewnętrzne, czyli na elewacjach, na różnego rodzaju chodnikach, podjazdach. No, Bardzo szerokie zastosowanie.
Naturalne piękno prosto z Włoch, zaklęte w ciepłym odcieniu marmurów, wielobarwnych żyłek granitów, naturalnie porowatych trawertynów czy półszlachetnych onyksów? Decyzja nie będzie łatwa.
Wybór jest duży i też w zależności od tego, jaki to jest kamień, różne są zastosowania. Te takie najbardziej popularne, najbardziej znane to są oczywiście granity, marmury, a jak również łupki, piaskowce, ale i onyksy, które doskonale wyglądają po podświetleniu, stosowane raczej jako ozdobne materiały. W naszej ofercie bardzo bogatej, no to jest około 200 rodzajów kamienia.
Jakie materiały doskonale sprawdzą się we wnętrzu domu czy mieszkania?
Jeśli chodzi o wnętrza, możemy wykorzystać i trawertyny, i marmury, i granity, i łupki, piaskowce, dosłownie wszystko. Przy poszczególnych zastosowaniach tutaj są pewne zastrzeżenia, czy na przykład na blaty kuchenne raczej zalecamy granity. Z tego względu, że są mniej nasiąkliwe, bardziej odporne na kwasy, na tłuszcze. Oczywiście zalecamy zabezpieczenie wszelkich rodzajów i gatunków kamienia w postaci impregnacji, ale mimo wszystko blaty kuchenne to raczej granit.
Jakie kamienie z powodzeniem możemy zastosować na zewnątrz budynku?
I tutaj ponownie granit, ale również doskonale na zewnątrz nadają się łupki, jak również piaskowce. I to zarówno w tej, jeśli chodzi o elewację, jak też różnego rodzaju płyty chodnikowe, tarasowe, w różnej formie wykończenia, bo tutaj mamy naprawdę bogactwo i mogą być i szlifowane, i szczotkowane, i płomieniowane, czyli wtedy nie z taką gładką, polerowaną powierzchnią, no ale te polerowane również. To już naprawdę fantazja projektanta, tudzież użytkownika. Często onyks w takiej formie podświetlanej stosowany jest jako jakaś wstawka, dodatek. Kamień, który doskonale, jak tutaj widać, poddaje się takim zabiegom. To są akurat tutaj płyty dwucentymetrowe, czyli stosunkowo grube, a widać jednak, że zastosowane podświetlenie sztuczne, jak również naturalne, bo również światło słoneczne, jak u nas na ekspozycji choćby to widać, doskonale ten kamień prześwieca, podświetla.
Widok ciężkich kamiennych bloków każe nam zapytać o ich zastosowanie w wielorodzinnym, wielokondygnacyjnym bloku mieszkaniowym.
Te materiały nadają się doskonale. To jest tak, że one łączą w sobie zarówno te cechy, powiedzmy, drewna, jak też i ceramiki, bo zastosowania, jeśli chodzi o ich funkcjonalność, są zbliżone do ceramiki, natomiast no, jest to produkt naturalny, taki jak drewno, czyli no, to jest tak trochę pomiędzy i wszędzie tam, gdzie myślimy o drewnie i o ceramice, to możemy to doskonale zastąpić właśnie kamieniem naturalnym.
Płytki ceramiczne czy gresowe można sztucznie wybarwić na niezliczoną ilość kolorów. Przewagą kamieni naturalnych jest ich naturalna, niezwykle oryginalna i niepowtarzalna paleta kolorystyczna.
Jest bardzo szeroka, począwszy od kolorów białych, zbliżonych do białego. Tutaj takim materiałem włoskim bardzo popularnym jest Bianco Carrara na przykład, znany, myślę, kamień. Przez beże bardzo popularne, Crema Marfil, Breccia Sarda, to są też hiszpańskie, włoskie, czyli bardziej europejskie w przypadku marmurów. No, trochę z tymi bielami inaczej sprawa wygląda w przypadku granitów. Granit jest na tyle charakterystyczny, że tam zawsze gdzieś to ziarno widzimy. Później przez czerwienie, zielenie, aż do naprawdę głębokich czerni. No, cała gama kolorystyczna.
Kiedy wiosenne porządki w ogrodzie już za nami, czas pomyśleć o idealnym miejscu do rekreacji, które możemy wyposażyć na przykład w meble ogrodowe w sam raz na długie, leniwe, ciepłe popołudnia. Co powinno skupić naszą uwagę?
Warto zaopatrzyć się w meble ogrodnicze, począwszy od stołów. Do kompletu można dobrać jakieś fotele, krzesła z ubiciem lub bez. Do tego jakiś leżak do opalania i ewentualnie huśtawkę ogrodową, dzięki której możemy się zrelaksować w ciepły wieczór letni. Warto też pomyśleć o osłonięciu się od słońca, czy też od deszczu. Najlepiej zaopatrzyć się w parasol albo w pawilon. Taki większy albo mniejszy, jeżeli chcemy gościć więcej osób, to można zaopatrzyć się w pawilon, który ma 6 metrów długości nawet.
Kapryśna wiosenna pogoda zachęca do przezorności, dlatego nasz kącik rekreacji powinien osłaniać duży parasol lub w zależności od tego, jak dużą przestrzenią dysponujemy, tak zwany pawilon.
Parasol musi być osadzony w stole albo w podstawie, ponieważ ma tylko jedną nogę, a pawilon jest konstrukcją, która może stać sama. Ma najczęściej 4 punkty podparcia albo 6. Także niezależnie od położenia stołu możemy ustawić go w dowolnym miejscu.
Meble z surowców naturalnych czy z wykorzystaniem metalu, wszystko zależy od naszych potrzeb i naszego gustu.
Większość z nich jest wykonana albo z drewna, najczęściej eukaliptusowego, albo z metalu lub aluminium. Mamy też meble plastikowe albo ze sztucznego ratanu. Wszystkie te meble nadają się do tego, aby stały na zewnątrz. Mogą wytrzymać słońce, jak i deszcz. Mogą tam stać cały rok, pod warunkiem, że na zimę są osłonięte przed działaniem wilgoci, która mogłaby zamarznąć i ewentualnie rozsadzić jakieś elementy. Mam meble, które są wyposażone w poduszki od razu. Natomiast są też meble, U których poduszki możemy dobrać indywidualnie, zależnie od gustu.
Ile surowców, z których wykonane są meble, tyle kolorów, od naturalnych do najbardziej krzykliwych.
Mamy komplety dla dzieci, stolik plus krzesło właśnie w jaskrawych, takich dziecięcych kolorach. Reszta jest najczęściej malowana na ciemne kolory, dzięki czemu łatwiej utrzymać je w czystości. Jest to najczęściej grafit albo kolor taki jaśniejszy, trochę stalowy.
Nie zawsze położenie naszego ogrodu daje nam 100% prywatności, ale i na to jest sposób.
Warto w takim przypadku zainwestować w płot drewniany, taki parawan, albo w maty, które przypinamy do ogrodzenia. Jest wykonane z różnych materiałów. Kolorystyka jest naturalna tych mat, natomiast płoty możemy pomalować wedle własnego gustu.
Coraz dłuższe i coraz cieplejsze wiosenne popołudnia i wieczory zachęcają nas do otwarcia sezonu grillowego. Żeby móc przeciąć symboliczną czerwoną wstęgę, musimy zdecydować, jakie urządzenie zajmie honorowe miejsce i gdzie to miejsce wytypować.
Powinno być to miejsce, które jest osłonięte od wiatru, ale jednocześnie nie zamknięte zupełnie. To powinien być przepływ powietrza, ale jednocześnie, żeby nie było przeciągu, który by zdmuchiwał dym w niepożądaną stronę, do sąsiadów albo na nas.
I to już wszystko w tym programie Domek z ogródkiem, ale niewątpliwie spotkamy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.